Cześć, witam Was. Jest środa, 17 lipca i to doskonała okazja, żeby sprawdzić, co działo się w pierwszej połowie tego tygodnia. Battlefield 4 i chyba nie muszę mówić więcej, to był najważniejszy temat tego tygodnia. O Battlefieldzie 4 wspomniano w przypadku Medal of Honor Warfighter, czyli innej produkcji strzelankowej firmy Electronic Arts. Osoby, które złożą zamówienie przedpremierowe na tą produkcję, będą mogły wziąć gratisowo udział w becie Battlefielda 4. Sam Battlefield 4 jest jeszcze wielką niewiadomą i nie znamy żadnych informacji na jego temat. Wiemy tylko i wyłącznie, że beta tej produkcji wystartuje jesienią 2013 roku. Firma Electronic Arts i studio EA DICE nie są jeszcze gotowe na to, żeby mówić oficjalnie i mówić szerzej o Battlefieldzie 4. DICE zapewniło za to, że Battlefield 3, czyli poprzednia odsłona serii, która została wydana całkiem niedawno w ubiegłym roku, nadal będzie wspierana. Jaki może być Battlefield 4? O tym możemy tylko gdybać i spekulować. Prawdopodobnie zobaczymy w nim ponownie otwarte duże mapy, tryb multiplayer i kampanię solową, no i oczywiście system destrukcji w jeszcze lepszej, w jeszcze bardziej widowiskowej formie. Na Torchlight 2 najwyraźniej jeszcze trochę poczekamy. Wcześniej Runic Games, czyli twórcy tej gry, zapowiadali, że chcą wypuścić ją mniej więcej w miesiąc po premierze Diablo 3. Okazuje się, że jednak prawdopodobnie nie uda się tego osiągnąć, no bo to już jest ta pora, kiedy Torchlight powinien zostać wydany, a wciąż znajduje się w produkcji. Zostanie podzielona na 4 akty i podobno ogólna cała struktura jest już znana, ale twórcy jeszcze kończą pracę nad różnymi detalami. Szczegółowy komentarz w tej sprawie został opublikowany na forum dewelopera i tam znajdziecie właściwie komplet informacji na temat tego, który z elementów gry jest gotowy, a który jeszcze wymaga jakichś szlifów, poprawek. Torchlight 2 może być bardzo ciekawą alternatywą dla osób, którym niekoniecznie podobało się Diablo 3, albo które na przykład nie są zadowolone z tego, jak wycenia swoją grę firma Blizzard. Dość dokładnych objaśnień odnośnie tego, co dzieje się za drzwiami studia Runic Games, wciąż nie znamy daty premiery Torchlighta 2. Miejmy nadzieję, że nastąpi ona niedługo. Firma Electronic Arts potwierdziła kilka informacji na temat gry Dead Space 3. W produkcji ponownie wcielimy się w Isaaca Clarka, ale tym razem wybierzemy się na mroźną planetę Tau Volantis. To jest to, że w grze pojawi się tryb kooperacji i druga postać, która będzie towarzyszyła Isaacowi Clarkowi w jego podróży, w jego przeprawie. Drugi bohater to John Carver, czyli żołnierz, który stracił żonę i syna w obliczu plagi nekromorfów i teraz dołącza do Isaaca Clarka, żeby pomóc mu w jego zadaniu. Wiadomo, że Carverowi zostanie poświęcona jedna specjalna misja, którą będziemy mogli rozegrać tylko i wyłącznie w trybie kooperacji. Poza tym w końcu dotrzemy do źródła plagi tych dziwnych stworzeń i prawdopodobnie będziemy mogli zakończyć ich istnienie na zawsze. Dead Space 3 zostanie wydany w lutym 2013 roku na PC-tach i konsolach. Awesomenauts, czyli produkcja studia Ronimo Games, zostanie wydana także na PC-tach. Jeśli nie słyszeliście o tej grze, a lubicie gry typu MOBA, to powinniście zwrócić na nią uwagę. Najkrócej można powiedzieć, że ta produkcja jest League of Legends w wersji dwuwymiarowej i takiej zręcznościowej. Wcielamy się w niej w postacie, które muszą przedostać się do bazy przeciwnika i przy okazji korzystają z jednostek, które są kontrolowane przez sztuczną inteligencję.
Ciekawa produkcja, która zadebiutowała na Xboxie 360 i PlayStation 3, trafi na PC-ty jeszcze w tym miesiącu, a w tym tygodniu odbędą się zamknięte testy. W odróżnieniu do League of Legends, którego wspomniałem, to nie jest gra free to play i trzeba będzie za nią zapłacić około 35 zł. Pojawi się na Steamie, a dokładna data premiery zostanie ujawniona prawdopodobnie w tym albo w przyszłym tygodniu. PC-towa wersja Assassin's Creed 3 będzie wspierała biblioteki DirectX 11. Nad wersją PC-tową tej gry pracuje oddzielny zespół, dzięki czemu najwyraźniej dostaniemy różne ciekawe dodatki, no i wersja PC-towa będzie wyglądała bardzo dobrze. Niestety na razie twórcy nie mówią o szczegółach, no ale można spodziewać się, że zobaczymy efekty, które są dostępne tylko w DirectX 11. Nie wiemy też, jakie zabezpieczenia DRM zostaną zastosowane w PC-towej wersji Assassin's Creed'a, ponieważ firma Ubisoft często tutaj zmienia zdanie i wciąż szuka jakiegoś takiego najlepszego rozwiązania. Trzeci Assassin's Creed zostanie wydany w ostatnim dniu października tego roku na konsolach. Wersja PC-towa niestety trochę się opóźni. BioWare chce stworzyć kolejne solowe dodatki do Mass Effect 3, w których głównym bohaterem będzie Komandor Shepard. Twórcy na razie nie zdradzają szczegółów tych dodatków, ale wiemy już z plotek, że jeden z nich może nazywać się Lewiatan i opowiadać o żniwiarzu, który zabił przedstawiciela swojej rasy. Kanadyjski deweloper będzie też wspierał dalej tryb multiplayer, o ile gracze będą w niego grali. W tym tygodniu pojawił się zresztą pakiet multiplayerowy Earth, który zawiera m.in. 3 nowe mapy, kilka nowych postaci, no i mnóstwo innych atrakcji. To oczywiście nie wszystkie informacje z tego tygodnia, tylko te najważniejsze, te wybrane przeze mnie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam Was do newsroomu serwisu gry-online.pl, poniżej znajdziecie linka. To w pierwszym eksperymentalnym przeglądzie newsów. Do zobaczenia.